Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład z serii Co on, ona myśli, co czuje i co planuje. Zobaczmy, czyją energię dzisiaj nam karty pokażą, czy akurat z Tobą ten rozkład zarezonuje. Co on, ona myśli, co czuje i co planuje wobec Ciebie, wobec Waszej relacji. Co myśli, co czuje <clears throat> i co planuje. Co myśli, co czuje, co planuje. Przy okazji, kochani, zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania, <clears throat> bo to wspiera kanał i pozwala go rozwijać. Jeżeli tu zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Jestem Wam wdzięczna za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj robimy rozkład ogólny, który jest bezterminowy. Oczywiście wszystkie, pamiętajcie, wszystkie rozkłady na tym kanale są bezterminowe. Aktualne dla Was w momencie, kiedy je sobie odsłuchacie. Więc zapraszam do oglądania też wielu innych filmików, rozkładów, bo jest ich tutaj bardzo dużo na kanale. Są też shorty, takie krótkie rozkłady. Tam jest też mnóstwo pytań, na które można znaleźć odpowiedzi. Szukajcie sobie i losujcie dla siebie, bo one wszystkie są bezterminowe. <clears throat> Dzisiaj robimy rozkład, co on myśli, co czuje, co ona myśli, co czuje i co planuje. Zobaczmy, co się pokaże. Co myśli, co czuje, co planuje. Ogólna energia rozkładu Paź Kielichów. Czyli to jest młoda energia. Może chodzić o flirtowanie, o poznawanie siebie nawzajem. Może też chodzić o przeprosiny. Zobaczmy, co tutaj się pojawi w myślach, w sercu i w planach. W myślach mamy wiedunkę. To jest karta arcykapłanki. Mamy królową kielichów i siódemkę kielichów. Siódemka kielichów może być kartą portali randkowych, bo tutaj chodzi o wiele opcji do wyboru. Może też mówić właśnie o tym, że jest wiele możliwości i ta osoba zastanawia się, tak jakby chciała któryś z kielichów wybrać, tak? Wiedunka często jest kartą romansową, romans w pracy, ale zobaczmy, co pokaże się w sercu. Rycerz denarów. No i denary może być środowisko pracy jak najbardziej. Umiarkowanie. Karta dwóch relacji naraz. Może być informacją o tym, że ta osoba chce prowadzić równolegle dwie relacje jednocześnie, na przykład dwie albo więcej. Umiarkowanie jest kartą Strzelca, Rycerz Denarów jest kartą Trygonu Ziemi, Byk, Panna, Koziorożec, a tutaj mamy Arcykapłana. To jest karta uduchowienia, miłości duchowej, zaangażowania takiego właśnie duchowego w relacje. No zobaczmy jeszcze, jakie są plany. Szóstka denarów, siódemka buław, karta relacji na odległość i dwójka buław, potrzeba podjęcia ważnych decyzji. Pojawiła nam się zarówno królowa kielichów, jak i rycerz denarów. Może tutaj chodzić o romans w pracy. To jest, Paź kielichów jest kartą poznawania siebie nawzajem. To jest młoda energia, taka jeszcze niedojrzała, tak jakby start w relacje, w energii emocji. Paź kielichów pokazuje często osobę, tak właśnie przyjaciela, osobę, która ma serce na dłoni, osobę, która chce się zaangażować w relacje, ma mnóstwo w sobie takich ciepłych uczuć i jest bardzo otwarta na tą znajomość. Więc w takich energiach ta osoba jest, o której myślisz. Ale to nie jest dojrzała energia emocjonalna, tak? To nie jest król. Paź to jest, może sugerować nawet niedojrzałość emocjonalną i takie po prostu niegotowość na związek długoterminowy, na takie pełne zaangażowanie się w relacje. I to niezależnie od wieku, tak? Bo pazie to są dzieci, ale może ta karta sugerować, że osoba, o której myślisz, ma w sobie taką energię dziecka, tej niedojrzałości emocjonalnej. Nie ma w sobie gotowości na to, żeby wziąć pełną odpowiedzialność za to, co robi i za to, w jaki sposób się angażuje w relacje i w jaki sposób ona ciebie postrzega, tak? I co planuje. Bo paź kielichów może mówić o takim właśnie niedojrzałym podejściu do relacji. Owszem, tutaj jest ochota, żeby się cieszyć tym, co jest między wami, ale tutaj nie ma właśnie takiego założenia, że ta osoba chce się w pełni zaangażować. Ona nie chce sobie komplikować życia. Lubi się zakochiwać i paź kielichów może mówić właśnie o tym, że <clears throat> traktuje waszą relację w kategorii może nawet zabawy. Są tu emocje i to są takie, to jest taka przyjacielska energia. Bardziej chodzi tutaj intencjonalnie o przyjaźń niż o związek partnerski długoterminowy. Tym bardziej, że mamy wiedunkę, która jest kartą właśnie już z założenia relacji przyjacielskiej, koleżeńskiej, czasem friends with benefit, ale nie ma w wiedunce intencji na budowanie związku długoterminowego, partnerskiego i takiego właśnie z takim pełnym zaangażowaniem dwójki osób w relacje. Przynajmniej ta osoba w ten sposób nie postrzega waszej znajomości. Widzi ciebie może jako królową kielichów, czyli osobę wrażliwą, empatyczną. Może właśnie widzi, że jesteś otwarta i chętna na tą relację, tak? I wie, że jeżeli jesteś tą królową kielichów, masz w sobie tą otwartość i gotowość na wejście w relację, łatwo cię zachęcić, tak? I spowodować, że łatwo cię zainteresować, zmanipulować, łatwo wzbudzić w tobie właśnie tą energię zakochania, bo ty jesteś nastawiona na relacje. Jeżeli ktoś jest dla ciebie sympatyczny, jeżeli widzisz, że ktoś otwiera się na ciebie i darzy cię uczuciami, to chętnie odwzajemniasz te emocje. Ale też łatwo cię zranić, tak? Bo jesteś królową kielichów, ty traktujesz relacje poważnie. Więc tutaj bardziej karty mówią, kieruj się intuicją, nie daj się za bardzo zmanipulować. Nie uzależniaj przede wszystkim swojego szczęścia od relacji z tą osobą, o której myślisz w tej chwili, bo jeżeli ona cię postrzega w kategoriach królowej kielichów, to może ta osoba myśleć, że jesteś, że łatwo cię rozkochać w sobie, o, że tej osobie uda się łatwo rozkochać w sobie. I tutaj mamy tą siódemkę kielichów, która jest kartą sugerującą właśnie taką energię trochę iluzji. Bo w tej karcie ta karta mówi, że owszem, jesteś warta największego szczęścia, tak? Jednak tutaj Siódemka kielichów to jest karta, która może mówić o tym, żebyś się nie dała za bardzo, żebyś za szybko nie uległa pewnym iluzjom, tak? Bo potrzeba miłości u królowej kielichów jest tak silna, że właśnie ona często pada ofiarą iluzji, bo ma to serce na dłoni, tak? Ma tą otwartość na relacje. Rycerz denarów jest bardziej, no rycerz jest mniej dojrzały, tak, niż królowa. Denary może karta sugerować, że to jest romans w pracy i to jest, może być karta adoratora, który cię tutaj próbuje namówić na wejście w relację. Umiarkowanie może sugerować, że nie będzie łatwo, bo umiarkowanie może pokazywać, że nie jesteś jedyna, tak, w życiu tej osoby. Tym bardziej, że wiedunka jest kartą półprawd, tajemnic, jakichś nie do końca jasnych sytuacji. Tutaj mamy w wiedunce dwie kolumny. Czarna kolumna to jest energia żeńska. Biała kolumna to jest energia męska. I tu jest to przyciąganie między wami, tak? Ale tu jest brama i ta brama, za tą bramą są różne możliwości. I wiedunka to jest karta półprawd, tajemnic. Tutaj nie wszystko może być dla ciebie jasne. Jest duże przyciąganie między wami, ale jednak intencje mogą być rozbieżne. To jest taka dualność między tym, czy dwójka i wiedunka pokazuje taką dualność życiową, tak? Bo to jest potrzeba wybierania najlepszej drogi pomiędzy dwoma biegunami życia. Czasem to są te dwa bieguny, te dwie kolumny. I tutaj każdy ma swój system, osobisty system wartości, którym się kieruje w życiu, tak? I równowaga w relacji z tą osobą będzie tak jakby odbiciem stosunku, jaki sama masz do siebie. Bo ty tutaj posłużyć się musisz osobistym systemem wartości. Na ile siebie cenisz i na ile siebie możesz poświęcić dla relacji, tak? Chodzi tutaj o przekraczanie pewnych granic, które sama sobie wyznaczasz, bo Twój system wartości to są pewne schematy, według których działasz i pytanie, czy ta osoba jest w stanie Cię tutaj namówić na właśnie przekraczanie pewnych swoich granic, których do tej pory na przykład nie chciałaś przekraczać, tak? Umiarkowanie to jest szukanie złotego środka, takiego najlepszego wyjścia z sytuacji. I sugeruje ta karta słuchanie głosu rozsądku jednak, bo tu jest przepływ energetyczny między wami, jest to flow między wami. Dlatego zastanawiasz się, co on myśli, co czuje, co planuje, tak? Natomiast może intencyjnie już czujesz, że tutaj jest jakaś niedojrzałość emocjonalna, bo ty jesteś, jeżeli jesteś królową kielichów, to masz tą intuicję, masz w sobie tą właśnie, to trzecie oko, które pozwala ci właśnie telepatycznie, intuicyjnie trochę rozszyfrować intencje tej osoby. Dlatego może siedzisz tyłem do tej wiedunki, bo nie do końca relacja typu romans w pracy ci odpowiada, tak? Ty może jesteś nastawiona na innego rodzaju relacje. Siódemka kielichów mówi, że są różne opcje do wyboru, tak? Ty nie musisz, nie wszystkie kielichy są dla ciebie. Ty sama musisz zdecydować, co jest twoim, który kielich jest twój, tak? W którym kielichu jest twoja prawda, z którym kielichem jesteś w stanie tutaj się emocjonalnie związać. Więc to jest też kwestia twojego wyboru. Może masz tutaj adoratora, osobę, która próbuje nawiązać bliższy kontakt z tobą, bo to jest karta flirtu i takiego właśnie, takich właśnie podchodów. No jest rycerz denarów, trygon ziemi, byk panna, koziorożec. Rycerz denarów, on jest bardzo skupiony na sobie i jeżeli wchodzi w relację, to emocjonalnie może nie do końca lubi się angażować, bo zazwyczaj on stawia na siebie i swoją karierę i tą karierę stawia zawsze w swoim życiu na pierwszym miejscu. Natomiast jeżeli chodzi o relacje, to on potrzebuje więcej czasu. Tak, on działa zawsze Planowo, zadaniowo, krok po kroku. Jest ostrożny w tym, co robi, ale umiarkowanie sugeruje, że no właśnie te dwa kielichy tutaj się pojawiły, czyli tak jakby intencja z tą wiadunką sugeruje, że dwa kielichy, tutaj mamy dwójkę, tak, i te półprawdy, jakieś tajemnice, których, czyli ta osoba w samym centrum serca nie jest z tobą szczera. Więc tutaj musisz zweryfikować swoje potrzeby, swoje oczekiwania, słuchać głosu rozsądku, posługiwać się właśnie tym swoim osobistym systemem wartości, tak? Jak ty siebie w tej relacji widzisz, chciałabyś widzieć, czy w ogóle się odnajdziesz w takim układzie, który pokazuje umiarkowanie. Bo umiarkowanie mówi o cichym wielbicielu, o takim adorowaniu drugiej osoby. Wiara to jest poszukiwanie najlepszej wersji swojej rzeczywistości, najlepszej wersji samego siebie i najlepszej wersji relacji dla siebie samego, tak. Rycerz denarów jest skupiony na sobie i widać, że on jest skierowany w stronę tej siódemki kielichów, czyli on tutaj poszukuje. On ma jakąś listę, z której chce wybrać. Może właśnie ty jesteś jedną z tych osób na liście, którą dałoby się wciągnąć tutaj w ten układ, bo tak to się, kochani, tutaj pokazuje. A ty siedzisz ze swoim kielichem i oczywiście możesz w to wejść. Decyzja też należy do ciebie. Tutaj jest planowanie, a tutaj mamy szóstkę denarów, czyli właśnie to jest karta wzajemności. Pytanie, czy te wasze oczekiwania wobec siebie nawzajem zrównoważą tą energię wzajemności, tak? Bo tutaj każdy coś od siebie chce w tą relację włożyć i każdy coś z tej relacji dla siebie chce wyciągnąć. Pytanie, czy spotkacie się w tym złotym środku, tak? Czy rzeczywiście jesteście w stanie odnaleźć tą równowagę, bo w umiarkowaniu jest dążenie do harmonii i jest takie dopasowywanie się do siebie nawzajem, do swoich oczekiwań, do swoich potrzeb. No, szóstka denarów sugeruje właśnie taką otwartość i przede wszystkim skupienie się na tym, czy rzeczywiście ktoś cię tutaj na przykład nie chce wykorzystać, tak? Czy tutaj nie będzie takiej sytuacji, że będziesz musiała od siebie dużo dać, a na przykład niewiele dostaniesz w zamian. Chodzi tu o tą równowagę w dawaniu i braniu. To jest karta oczekiwań wobec siebie nawzajem, tak? Oczekiwań wobec drugiej osoby.
Możecie oczywiście tutaj czerpać radość z otrzymywania, radość z dawania. Wszystko tutaj jest kwestią waszych decyzji. <clears throat> Karta może mówić, że energia musi płynąć, tak? Ale ważna jest ta równowaga. Oczywiście ona nigdy nie jest na 100%, tak? Ale tutaj chodzi o to, żeby rzeczywiście te oczekiwania były jasne. Siódemka buław, kolejna siódemka. Siódemki to są liczby, które mówią o... Siódemka jest liczbą mądrości życiowej, tak? Potrzebie posługiwania się zarówno swoim doświadczeniem życiowym, potrzeba tutaj jest analizy, ale w siódemkach jest zawsze nadzieja na to, że walczysz o swoje marzenie. I w siódemce mamy żywioł wody, czyli karty zwracają uwagę tutaj na emocje i na to poczucie własnej wartości, żeby go w relacji nie zatracić, tak? Żeby nie poczuć się na przykład osobą wykorzystaną, zmanipulowaną, żebyś nie poczuła, że wyszłaś czy wyszedłeś poza swoje jakieś schematy, ograniczenia. Piątka to jest karta pewnych schematów, których człowiek w swoim życiu się trzyma. I ta karta też właśnie pokazuje ten osobisty system wartości, tak, który budujemy w sobie przez całe swoje życie. Od dzieciństwa jakieś schematy działań są nam wszczepiane, tak? Jedne przyjmujemy jako swoje, inne odrzucamy, ale na podstawie właśnie tych swoich doświadczeń życiowych i tego, czego nas uczy życie i inni ludzie, budujemy sobie ten osobisty system wartości i nim się później posługujemy, tak, w relacjach. I tutaj chodzi o to, żeby nie dać sobie, nie dać drugiej osobie, żeby przekraczała jakieś wyznaczone przez nas granice. Tutaj chodzi o dobrym dopasowaniu się w relacji, ale nie o to, żeby się poświęcać dla drugiej osoby w relacji, tak? Zawsze warto głośno mówić o swoich oczekiwaniach wobec drugiej osoby, zanim w pełni zaangażujesz się w dawanie. To warto wiedzieć, co możesz dostać w zamian. O tym mówi ta karta. I ta siódemka buław to też jest karta właśnie z jednej strony stawiania granic, tak? I walczenia o swoją prawdę, o swoje poczucie własnej wartości, a z drugiej strony może być kartą gotowości właśnie na zawalczenie o tą relację. Wszystko zależy od tego twojego systemu wartości osobistego. Co dla ciebie w danym momencie w życiu jest ważne, tak?
Bo tak jak mówiłam, równowaga w tej relacji z drugą osobą będzie odbiciem stosunku, jaki masz sama do siebie, jaki masz sam do siebie. I tu jest dwójka buław, czyli jak najbardziej potrzeba tej decyzji. Dwójka to jest, może pokazywać dwie osoby, dwie prawdy. Tu jest ten ogień, który was do siebie ciągnie. I ta cała przestrzeń nowych możliwości, które macie przed sobą, tak? Tylko pytanie, jakie pragnienia chcecie realizować tutaj w tej przestrzeni, która jest przed wami. Czy rzeczywiście te pragnienia są spójne? Bo jeżeli tak, to warto podjąć tę decyzję i ruszyć do przodu, zrobić ten krok do przodu i dać sobie szansę na wejście w tą relację, tak? Jeżeli natomiast ten ogień jest zupełnie inny, czymś innym dla każdego z was, to no właśnie, to jest kwestia waszej decyzji. Dwójki to są decyzje. I tu jest znowu ta dwójka i ta dualność w życiu, tak? Czyli karta może mówić, że po prostu twoja mądrość polega na tym, że pewne rzeczy w swoim życiu musisz przewartościować, na pewne pytania sama sobie musisz, czy sam sobie musisz odpowiedzieć i posługując się właśnie tym swoim osobistym systemem wartości i tą swoją mądrością, którą macie prowadzić przez życie, dokonywać wyborów najlepszej drogi pomiędzy tymi dwiema biegunami, które tutaj też nam się pokazały. Dwa ognie, tak? Każdy ma swoją buławę możliwości do wykorzystania. Tu są te dwie kolumny, tak? Tu jest energia żeńska, energia męska i te energie zawsze się przyciągają, tak? A pomiędzy tą energią jest wszystko to, co sobie tutaj razem budujecie. Czy to będzie dopasowane, czy tutaj będzie iskrzyć, to wszystko zależy od Was. W każdym razie w szóstce denarów nic nie stoi w miejscu. Ta energia krąży. I tutaj jest cały czas potrzebny przepływ energetyczny. I te bieguny, które tutaj, te dwa ognie, one sprawiają, że jest to przyciąganie między wami, tak? Pytanie, czy na bazie tej energii jesteście w stanie zbudować coś trwałego, coś, na czym wam zależy, bo tutaj oczywiście każdy może mieć swoje oczekiwania. Czy będzie tu tylko iskrzyć, tak? Bo paź kielichów może sugerować, że Intencjonalnie ta relacja jest na starcie. Oczywiście paź też się uczy, on też zdobywa mądrość życiową, też się rozwija. Z pazia może powstać król, tak? No, ale do tego jest długa droga. Jeżeli jesteś królową kielichów, to może być ci trudno tutaj z tą energią pazia kielichów się skonfrontować, bo ty jesteś dojrzała emocjonalnie, a paź kielichów, on lubi się bawić, tak, energią, emocjami. On dopiero chce doświadczać, dopiero chce poznawać, dopiero chce rozwijać. On się chce angażować emocjonalnie, jak najbardziej, ale on startuje z pozycji pazia, czyli no nie licz tutaj na dużą dojrzałość ze strony tej osoby, o którą pytasz, ale wszystko jest kwestią wyborów, tak? I szukania tej równowagi w relacji. W każdym razie umiarkowanie może sugerować, że jesteś kolejną osobą dla tej osoby, o którą pytasz. I pytanie, czy ta relacja może być dla ciebie satysfakcjonująca, czy jesteś w stanie się odnaleźć w tej sytuacji. Siódemka kielichów, pamiętaj, pokazuje iluzję, na bazie której trudno zbudować jest coś trwałego. Ale jeżeli dołożysz do siódemki kielichów swój kielich, powstaje ósemka kielichów, czyli takie stanięcie w pół drogi i potrzebę podjęcia decyzji, czy razem, czy osobno, bo ósemka kielichów to jest karta brama i tam już trzeba podjąć ważną decyzję, bo w ósemce kielichów trzeba coś za sobą zostawić, żeby dać szansę na to nowe. Trzeba się odciąć od przeszłości. Czy jesteś gotowa na... Czy jesteś w takim momencie w swoim życiu, kiedy chciałabyś wchodzić właśnie w taką relację i znaleźć się w takiej sytuacji? Bo w ósemce masz szansę na miłość, ale pamiętaj, że czasami potrzeba miłości jest tak silna, że ludzie są ofiarami tych iluzji.
Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart w formie filmiku. Wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.